Z relacji lokatorów kamienicy przy ulicy Ciemnej w Chojnowie wynika, że mężczyzna po trzydziestce przechowywał w domu trotyl lub tak zwany czeski plastik. Środki pirotechniczne miał trzymać w dwóch puszkach na regale. Mieszkańcy mówią, że od służb ratunkowych usłyszeli, że ich sąsiad handlował substancjami za pośrednictwem internetu. Stąd udało się go namierzyć. Policja potwierdza jedynie, że w mieszkaniu znaleziono nieznaną substancję.
Ze względu na to, że substancja ta mogła spowodować zagrożenie dla mieszkańców, ewakuowano z budynku dwie klatki mieszkańców. Było to blisko trzydzieści osób.
Ewakuowani lokatorzy mówią, że około godziny szesnastej policjanci kazali im natychmiast opuścić mieszkania. Tłumaczyli, że w każdej chwili może dojść do wybuchu.
No i wyszliśmy, tu staliśmy i policja powiedziała, że mają już dla nas pomieszczenia, jedzenie, wszystko, spanie. No i poszliśmy do chemika i tam zjedliśmy kolację i czekali do dwudziestej trzeciej. Bo się pytam policję, o której on mówi, że aż przyjedzie ten e, samochód ten taki opancerzony.
W sumie w tak zwanym chemiku umieszczonych zostało szesnaście osób. Ewakuowanymi lokatorami zaopiekowały się władze miasta.
To były działania takie, które mogły spowodować, że ci ludzie mogli się czuć bezpiecznie, mieli gdzie zamieszkać, mieli co jeść, więc zarówno całe rodziny z dziećmi przebywały w, w tym czasie w domu Szrama, który mamy przygotowany właśnie w takich sytuacjach awaryjnych do tego, aby przyjąć mieszkańców.
Zatrzymany mężczyzna do mieszkania przy ulicy Ciemnej wprowadził się zaledwie rok temu. Pomimo tego jest bardzo dobrze znany sąsiadom.
Jeżeli chodzi o tą rodzinę, to ta rodzina została eksmitowana z innego mieszkania w związku z problemami, które miała, jeżeli chodzi o opłacenie. Otrzymali lokal socjalny i się tam przeprowadzili.
Zdaniem sąsiadów policja doskonale wiedziała, czego szuka w mieszkaniu przy ulicy Ciemnej. Zresztą przeszukała także dom, w którym mężczyzna mieszkał poprzednio. Z relacji świadków wynika, że lokator próbował uciekać przez okno, ale został błyskawicznie zatrzymany przez mundurowych.
W sprawie tej zatrzymana jest jedna osoba. Obecnie policjanci wyjaśniają okoliczności znajdowania się tych niebezpiecznych substancji w pomieszczeniach w tym budynku wielorodzinnym.
Policja wciąż nie mówi, co dokładnie znaleziono w mieszkaniu w centrum Chojnowa.
Zabezpieczona przez funkcjonariuszy substancja została przewieziona w tym momencie do Wrocławia i będzie przebadana. E, Oczywiście my zostaniemy poinformowani, co, co to za rodzaj substancja była na miejscu.
Lokatorzy kamienicy przy ulicy Ciemnej są zaskoczeni niefrasobliwością sąsiada. Wskazują, że naprzeciwko ich domu znajduje się plac zabaw. Boją się nawet pomyśleć, co by się mogło stać, gdyby doszło do detonacji materiałów gromadzonych przez sąsiada.